Ej, koleżko, co ty wyprawiasz?
Drwala jem, mordzie, nie widzisz?
Ej, stary, zostaw to. To jest totalny syf. Są lepsze rzeczy z lepszym makro, które możesz zjeść.
Ale to jest, stary, coroczna tradycja. To jest takie zajebiste, weź spróbuj sam.
Faktycznie, masz rację, jest to dobre, ale jest to wysoko przetworzona żywność i jest w niej pełno dodatków, soli, cukru. Jest to wysoko kaloryczne.
Ale no dobra, no ale od czasu do czasu chyba można coś zjeść, nie?
Oczywiście, że tak. Trzeba zachować balans. Jeden drwal w roku nic nie zmieni, ale pozostałe twoje wybory muszą być już lepsze. I pamiętajcie, że długotrwałe spożywanie tak wysoko przetworzonych produktów może mieć negatywne skutki dla zdrowia. Zapomniałem dodać, długofalowe żywienie w taki sposób może powodować ryzyko otyłości i innych chorób dietozależnych. Także może wpływać na długość Twojego życia. Zwiększa ryzyko schorzeń układu pokarmowego, nerwowego. Zwiększa ryzyko zachorowania na nowotwory. Spożywanie takich produktów może spowodować zwiększone ryzyko cukrzycy typu drugiego, otyłości, nadciśnienia. Jeśli chcesz zadbać o swoje zdrowie, mieć zbilansowany jadłospis, napisz do mnie, razem zadbamy o Twoje zdrowie.